Cześć, witam Was z lotniska w Barcelonie. Jestem na lotnisku El Prat i podpowiem Wam, jak z tego miejsca dostać się do centrum Barcelony.
Wish we didn't have to get up. Wish I had one more night. I can't, I can't get you.
Ale na początek najważniejsza kwestia dotycząca bezpieczeństwa. Proszę sprawdźcie, czy zabraliście wszystkie Wasze rzeczy najpierw z samochodu, którym podjechaliście na lotnisko, a później z samolotu. Bo z doświadczenia wiem, że to są dwa newralgiczne punkty, gdzie zawsze coś możecie zostawić. Po przylocie na to lotnisko rękawem udacie się do hali przylotów. Tam, kierując się odpowiednimi znakami, dojdziecie do miejsca, w którym będziecie mogli odebrać swój bagaż rejestrowany. Jeśli takowego nie macie, możecie znakami podążać dalej, aby wyjść z hali przylotów. My przylecieliśmy Wizz Airem, więc wyszliśmy na terminalu B. No i zaczęły się poszukiwania transportu do centrum Barcelony. Do centrum Barcelony dostaniecie się na kilka sposobów. Na Plac Hiszpański możecie dotrzeć taksówką, ale to jest pewnie najdroższa opcja. Oraz możecie też dojechać autobusem. I tutaj macie do wyboru kilka autobusów, między innymi bezpośredni autobus Aerobus, który za niecałe sześć euro dowiezie Was bezpośrednio na miejsce. Jak i również możecie wybrać miejski czerwony autobus, który po przejechaniu kilku przystanków dowiezie Was ze ws-, na wskazany plac. Oba te autobusy odjeżdżają bezpośrednio spod terminala. Do centrum miasta możecie również udać się metrem. Jednak ta opcja nie jest zbyt korzystna, bo po pierwsze ten metro wywiezie Was gdzieś na obrzeża miasta i aby dostać się do centrum będziecie musieli korzystać z przesiadek, a po drugie będziecie musieli wykupić dodatkowy bilet i ten bilet kosztuje chyba coś ponad cztery euro. My wybraliśmy czwartą opcję dotarcia do centrum Barcelony i jest to pociąg. I tam koszt transportu w jedną stronę za jedną osobę wyniósł nas około jednego euro. Aby dostać się na pociąg, to z hali przylotów musicie iść w stronę hali odlotów. Tunelem napowietrznym dojdziecie do dworca kolejowego, z którego to pociągi odjeżdżają co około pół godziny i ostatni z nich odjeżdża bodajże w pół do dwunastej w nocy. Podróż do centrum Barcelony zajmuje około dwudziestu do trzydziestu minut. Tam pociąg zatrzymuje się bodajże na dwóch czy trzech przystankach, więc musicie uważnie obserwować, aby od-, wyjść na odpowiednim przystanku.
Aby uzyskać koszt przejazdu w granicach jednego euro, to w tym celu powinniście zakupić bilet na dziesięć przejazdów. Ten bilet T dziesięć upoważnia Was właśnie do dziesięciu przejazdów i on kosztuje dziesięć euro z drobnym hakiem. Więc po przeliczeniu koszt jednego przejazdu wynosi właśnie jeden euro. Aby jechać czerwonym miejskim autobusem do centrum Barcelony, również musicie zakupić ten sam bilet. Co ważne, na tym samym bilecie będziecie mogli podróżować również metrem po całej Barcelonie. Więc uważam, że zakup biletu na dziesięć przejazdów jest najrozsądniejszym rozwiązaniem, a przejazd do centrum miasta pociągiem chyba najwygodniejszym. No, tym bardziej, jeśli przyjeżdżacie tutaj, tak jak my, razem z dziećmi. No i to wszystko. Jeśli Wam pomogłem, to dajcie znać w komentarzach. Takie rzeczy zawsze miło się czyta. Jeśli macie jakieś pytania, to również dajcie znać i napiszcie, bo być może coś pominąłem, być może czegoś nie doprecyzowałem, więc jeśli macie jakieś wątpliwości, to postaram się odpowiedzieć właśnie w komentarzach. Lub też w opisie filmu daj, umieszczam tam swój adres mailowy i w razie pytań dostępny również jestem pod mailem. Przy okazji zachęcam Was na naszego, nasze konta na Instagramie i na Facebooku, bo tam trochę częściej niż na YouTubie jednak umieszczamy praktyczne informacje związane z miejscami, w których byliśmy, a my szczególnie lubimy jeździć na kempingi. No i tam jednak mi jest łatwiej montować niż na YouTubie, bo ja nie mam trochę czasu, żeby to wszystko montować. Także przy okazji życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego pobytu w Barcelonie.